Kamera jest w zapisie.
Cześć, fajne mam skarpetki? <laughs> Witajcie w pięćdziesiątym odcinku Retrozrywki, czyli taki troszeczkę jubileusz. Przypominamy, że nie został rozstrzygnięty konkurs, który był w jednym z odcinków wcześniejszych, dlatego później Wam jeszcze o nim przypomnimy. A dzisiaj zapraszamy Was na troszeczkę bardziej analogowy odcinek. Będzie gra planszowa.
Magiczny miecz!
Tak. To nie jest tak, że ja ją dostałem od siebie?
Nie.
Skąd ja ją mam?
Kupiłeś ją, bo mnie się podobała.
Ja ją kupiłem, bo tobie się podobała?
Tak mi się wydaje, tak pamiętam. Znaczy kupiłeś ją, bo kiedyś zagraliśmy w wersję wcześniejszą. A, mam ją tutaj. Wersję Tom.
To jest ta, to jest ta przeklęta? O, o, tym, o tym później, tak?
Tak, to jest ta przeklęta.
O tym później.
Chyba po konkursie. No, to jest przeklęta wersja. Ale to tak o tym później. I po prostu ją kiedyś przyniosłeś do domu, kupiłeś. I żeśmy może ze dwa razy w to zagrali.
Ja to pamiętam, że Krasnoludem grałem. E, no fajna gra planszowa, klimatyczna, klimaty fantasy. Coś opowiedz o tej grze, bo ty tam więcej wiesz. Chodzi mi o to, że to jest w ogóle... Chodzi o tę wersję.
To jest może tak. Pierwotnie wyszła gra Talisman w Wielkiej Brytanii. W Polsce została przetłumaczona jako Magia i Miecz i tak została wydana tłumaczenie, a po jakimś czasie, ponieważ twórcy się tam nie dogadali, to stworzyli swoją wersję Magiczny Miecz, który jest po prostu klonem Magii i Miecza. To, co się mi w tej grze podoba, to po prostu ilość postaci, fabuła i to, że ona się fajnie łączy, bo ma dużo dodatków. Ale tak jak opowiadałem kiedyś, wcześniej, w odcinku chyba trzydziestym, jak byliśmy w Kulnecie, to ja tą grę po raz pierwszy zagrałem w piwnicy, na kocyku.
Ładne, kolorowe wydanie, no. Jest, klimacik jest.
Dobra, no może ja ją na szybko rozłożę. O co chodzi w grze? Żeby pokonać bestię. Oczywiście są cztery puzzle, a i tak będzie problem z ułożeniem.
No, cztery to już jest skomplikowane. To już jest tak... Do przedszkola trzeba chodzić. Ja dawno nie byłem, więc...
Więc nie pójdzie. Tak ci powiem, nie podoba mi się ten graficznie to wydanie.
To wydanie, tak?
To wydanie, no tak.
Ale chodzi ci o planszę, że to ci się nie podoba?
No na tę chwilę mi się nie podoba. Ile fajny jest Arnold na wstępie, tak? Tutaj na obrazku jest podobny Arni.
No, dość podobne.
Tak graficzka w środku troszkę mnie zawodzi.
Ogólnie jest tak. <clears throat> Trzeba sobie wyobrazić, yy, chyba będzie łatwiej, jak to będę tłumaczył, bo ty mimo, że grałeś, to nie pamiętasz. Ostatnia nasza gra skończyła się wizytą policji. I to było w grudniu dwa tysiące siedemnastego roku. Tak spoileruję, co was jeszcze czeka w odcinku. Viola! Gambit!
A ogólnie o co w grze chodzi?
Jest,
Gambit, nie przeszkadzaj nam.
jest sobie kraina, która się składa z trzech okręgów, po których wędrujemy. I nad tą krainą trzeba sobie wyobrazić, że jest taki wielki most lewitujący i tam jest zamek bestii. Trzeba po prostu iść, nastukać bestię.
To tutaj.
Najprościej. Coś takiego, tak, dokładnie. I teraz zaczynamy w górnym kręgu, który jest najłatwiejszy.
A nie odwrotnie?
Poruszamy się. Górny, środkowy, dolny.
Chyba, chyba.
Chyba taka jest nazwa. Ewentualnie dolny, środkowy, górny. No, <clears throat> dawno nie czytałem, tak? I eksplorujemy po prostu. Trzeba zdobywać punkty poprzez y, karty zdarzeń. Y, pokonując wrogów zdobywasz punkty. Y, zbroisz się i idziesz stukać bestię. No co tu więcej wyjaśniać? No prościzna.
To jest taki trochę jakby też R P G, nie?
To jest głównie R P G, ponieważ kart zdarzeń jest około trzystu, chyba trzysta dwadzieścia sześć, czyli taki, taki stosik różnych rzeczy, które ci mogą spotkać.
Że postać...
Znajdujesz zbroję, znajdujesz miecz, ktoś cię atakuje, ktoś, pojawia się zjawisko nadprzyrodzone, czyli zdarzenie, nieznajomy, złoto, tak.
Jakieś złoto można zdobyć. Generalnie przygoda. Tu się dzieje na tych kartach się dzieje.
Przygoda. Walka odbywa się na punkty miecza lub punkty magii, czyli się atakują albo zwykłe stwory, albo magiczne i w zależności jakie masz umiejętności, to sobie radzisz albo nie. No, nie ma co opisywać, to po prostu to trzeba przeżyć.
Mogę przeczytać? Jedna karta.
Czytaj, czytaj.
Nieznajomy. Koszmar. Okolica nawiedzona jest przez upiora snu. Pierwszej złej postaci. A, bo tu chodzi o to, że każda z postaci... Postaci mają jakby, no, taką naturę.
Swoją naturę może być dobra, zła lub chaotyczna i w trakcie gry to się może zmieniać.
Ja pamiętam, że krasnoludem grałem. O, bo on chyba ma naturę chaotyczną, ale to się podczas, tak powiedzieć, podczas gry się może zmieniać. Yy, yy, zły, czyli pierwszej złej postaci upiór spełni do wyboru jedno życzenie. Jeden punkt miecza, magii lub życia, jedno zaklęcie, jedna sztuka złota, albo przeniesie do dowolnego obszaru w tym kręgu. Po spełnieniu życzenia odłóż jego kartę. Czyli to jest coś, co się gdzieś tam zadziało, tak?
No na przykład na stepie, tak?
I
Wyciągnij jedną kartę zdarzeń i na przykład to się trafiło. Jeśli nie byłeś zły, no to niestety nie zrealizuje twojego zadania. I dopóki ktoś zły tu nie trafi, w tym miejscu nie ciągniesz karty. No, postaci było około dwudziestu.
ty masz kartę postaci, czekaj.
Gdzie masz krasnoluda? Gorzej jak się...
O, jest!
Jest, jest, o, krasnolud.
Moja ulubiona postać. Nie wiem czemu. Po prostu, nie wiem, lubię chyba krasnoludy.
Musisz przeostrzyć pewnie na tej odległości.
We Władcach Pierścieni też lubiłem postać Krasnoluda i taka gra Gauntlet. Taka gra, o której nie będziemy robić odcinka.
No nie, nie, bo Gauntlet y, nie przetrwał próby czasu w wersji na Atari. Sprawdza, sprawdzałem to, w sumie żeśmy razem grali u Łukasza i, i no nie, nie, nie
Tak, Łukasza. Ale tam też był Krasnolud, też lubiłem nim grać.
tak.
I tutaj są, o, tu są te karty chyba tych dobry, zły.
Dobry, zły, żeby oznaczyć swoją naturę.
To jest jak chyba coś złego cię spotkało, zaklęty w kamień.
A, to jest najgorsze, co cię może spotkać w grze, czyli yy, zaklęty w kamień. Postać zostaje zaklęta w kamień na trzy tury. Przez ten czas nie może poruszać się, nie działają na nią zaklęcia, nie może też używać swoich zaklęć, nie może posiadać przyjaciół. Tracimy wszystkich znajomych. Przedmiotów i przedmiotów magicznych oraz złota. Czyli na dobrą sprawę na trzy tury tracimy wszystko. <clears throat> I do, to jest tak, że w miejscu, w którym się zostało zaklętym w kamień, przedmioty zostają, przyjaciół, przyjaciół się odkłada. Czyli ktoś inny, ktoś inny może skosić inny z graczy, tak.
I mogą ci je skosić, mogą zabrać. Tu mam talię zaklęć. Ty, no nie, no kolorystycznie mi się podoba, to ładnie to jest wykonane. Nie, nie chodzi ci, że to ci, plansza, plansza ci się nie podoba.
To, tu, tak, że po, po tej grafice, która na wstępie jest fajna, to tu jest tak, tak prosto.
Siermiężny.
Siermiężnie, o, może tak, faktycznie siermiężnie, to jest dobre określenie, bo jest taka próba realistycznego pokazania miejsc, miejscowości.
A, o to ci chodzi, wiem, wiem o co ci chodzi, że tutaj jest taki klimat, taki czuć. Wiem, o co ci teraz chodzi, zajarzyłem tak, po prostu ta kreska tu jest taka, że jakbym się przeniósł faktycznie w te, te światy takich fantazji, magii i tak dalej, a tu tak jakby próbuje to być takie, jakby zdjęcie to chciało być zrobione.
Tak.
Wiem, o co ci chodzi, faktycznie teraz to zauważyłem, tak, tak, tak.
Że, no, graficznie. Dobra, nie, nie, odpalamy drugą wersję, tą starszą.
Yy, tu jest tylko tak, że widzę zaklęcia też i graficznie to jest, no, no tak jak wszystko, tak, to są różne zaklęcia i, i przedmioty, i przedmioty, to jest talia wyposażenia przedmiotu, czyli
Ale graficznie to wygląda tak jak w starej wersji. I przedmioty. Wyposażenie. Wyposażenie można kupić w grodzie albo w sklepie, na dobrą sprawę. To nie jest karta, którą losujesz, tylko tu się przebierało.
hmm? Co tu jest jeszcze? O matko, jakieś żetony, punkciki.
Punkciki, żetony, które oznaczają punkty życia i złoto, a w drugim będą punkty miecza i magii.
Aha.
Żeby bezpiecznie pokonać bestię, trzeba mieć dwadzieścia sześć punktów miecza i magii. Zbieramy.
Czyli generalnie idziemy, eksplorujemy, zdobywamy przedmioty, czary, zaklęcia, złoto, levelujemy postać, żeby się dostać.
Levelujemy postać i później... I trzeba zdobyć magiczny miecz i tarczę Boga Tolimana, czyli takie dwa przedmioty.
Główne, bez nich nie można tam wejść, tak?
Główne, bez nich nie można przejść, tak.
Aha.
Magiczny miecz jest potrzebny, żeby wejść na most, a tarcza Boga Tolimana, żeby wejść do zamku bestii i z nią walczyć.
A i po drodze ty na tym zamku, znaczy na tym moście widzę, że też mamy inne bestie do pokonania, tak?
No jest gra ze śmiercią, z tego co pamiętam, to jest gra w kości, trzeba patrzeć w instrukcji, po prostu rzucasz kośćmi, żeby sprawdzić, ile żyć stracisz i idziesz dalej. I podobnie jest z Cerberem.
Z demonem się walczyło na magię, z monstrum z drugiej strony na miecz, a w bestii trzeba rzucić kostką, czy będzie walka na miecz, czy na magię. Czyli na dobrą sprawę trzeba być dopakowanym w obu aspektach. Każda z postaci ma jakąś wartość starczową, no, startową. Ile ma krasnolud?
I każda ma jakieś, jakieś swoje... Nie wiem, nie pamiętam. I każda ma jakieś swoje umiejętności, jakieś cechy takie, że one są jakby niepowtarzalne dla, dan dla danej postaci, tak?
Tak.
Tu widzę goblin, ten ma ma miecza trzy, magii trzy, ten jakiś kapłan, miecz dwa, ale za to magia cztery, tak?
Magii trzy. Kapłan, miecz dwa, magia, magia cztery. No. Czarodziej był najlepszy w podstawce.
A właśnie, bo no to właśnie musisz o tym powiedzieć, bo to jest jakby ta wersja, która już nie ma podstawek, tak?
Dlatego to jest wersja... Tak, to jest wersja druga wydana, ładniejsza niby graficznie, ale nie zostały do niej stworzone dodatki w ogóle. Bo wersja podstawowa Magicznego Miecza,
O której teraz ją bierzemy.
o której teraz, czyli ta wersja Magicznego Miecza, pierwsza, jest po prostu ładniejsza graficznie.
Taki klimat ma, taki faktycznie taki fantasy R P G, no tak mi się kojarzyło się te potwory, krasnoludy tutaj.
No fajniejszy klimat. I, i...
O właśnie, ja to krasnoludem grałem przecież to.
Tak?
No.
Grałeś krasnoludem?
No. Jak, jak grałem, bo ja to w ogóle mało w to grałem, bo wiesz co?
No, fajnie. To ja ci tu znajdę zaraz krasnoluda, dobra?
W tą grę się długo grało, nie?
Powiem ci tak, z tego czasu w piwnicy... O, jest proszę, jest krasnolud.
Takiego go pamiętam, tak!
Bliżej, bliżej do kamery. Nawet ci szybko stworzę ludzika.
Pamiętam właśnie, ten obrazeczek mi tak utkwił w pamięci, no. Rozpo- rozpoczynasz grę posiadając tarczę i sztylet. W każdej sytuacji, gdy wykonujesz rzut kostką, możesz zignorować pierwszy wynik i rzucić ponownie. Musisz jednak zaakceptować wynik drugiego rzutu. Możesz zignorować każde rzucone na ciebie zaklęcie, jeśli rzucając kostką uzyskasz jeden lub dwa oczka. Miecz trzy, magia trzy.
Bardzo po, w sumie potężna postać, bo skoro możesz ignorować zaklęcia, jeśli wyrzucisz kostką, to to jest fajna obrona przed silniejszymi graczami.
Natura chaotyczna.
O, tak, i tak się chodzi krasnoludem, nie?
Coś mi się przypomniało, że tam jakoś później, w późniejszych wersjach to wychodziły te, tylko nie wiem, czy to w Magicznym Mieczu, czy w tym talizmanie, że te figurki były z plastiku. No po prostu odlewane takie.
To chyba w, chyba w talizmanie. <clears throat> O, a tu jest już bardziej jednolita grafika.
O, faktycznie.
I co prawda ona jest rysowana, ale ma tak więcej sensu, że jest...
No, faktycznie. Bardziej jest spójna z tymi, grafik, z tymi grafikami.
Może poczekaj, bo...
Czekaj, odwrócimy może, tak żeby pokazać.
Znaczy tu...
Jest bardziej spójna z tymi grafikami z kart. Przybliżyć? Jest ok? Jest dobrze? Faktycznie, teraz to widzę, że tutaj rzeczywiście jest to tak. Widać, że to jest takie rysowane, że to jest takie...
I połączone ze sobą.
Tak.
I no tak jak talisman, znaczy magia i miecz, i, i tak i magiczny miecz ma dodatki. No, każda wersja ma swoje. Nie? Ta gra była ogólnie przez fanów postrzegana jako plagiat. No ja poznałem tylko magiczny miecz, to tylko się o nim mogę wypowiadać i dla mnie ta gra jest po prostu zaje fajna. A dodatki na przykład to jest Labirynt Magów jeszcze, czyli to jest osobna plansza, którą można sobie rozłożyć obok.
I to się tak jakby questy wykonuje, tak?
Trochę tak. Jest sobie na przykład, o, jest druga plansza, która tak na dobrą sprawę powinna leżeć obok. I teraz w sytuacji, kiedy któryś z graczy, bo może tak, labirynt ma swoje karty, są nowe postaci, które się dokłada do podstawki, ale ma swoje karty zdarzeń. I ma też swoje kar- karty, karty labiryntu, które są tylko tu, ale ma też karty zdarzeń, które musisz dotasować do tej planszy.
Poczekaj, karty zdarzeń, które, które wykonują się tylko na tej, na tej,
I teraz tu gdzieś, w którymś momencie gry, pojawi ci się wejście do labiryntu.
tej całej dużej, tak? Aha.
I tych wejść było chyba cztery, może sześć, tak? I w pewnym momencie gry możesz po prostu się przenieść z głównej planszy do labiryntu i spróbować...
Na tą poboczną. I wtedy część tych kartek zdarzeń jakby jest tylko typowo z labiryntu wtedy grasz.
Tak, tak. I jeżeli rozwiążesz zagadkę labiryntu, to możesz wybrać inne zakończenie. W sensie, w sensie że w labiryncie jest sześć y, zakończeń gry,
Wow.
ale te zakończenia gry wpływają na zamek bestii. W sensie, że ktoś, kto przeszedł labirynt, może położyć y, zakończenie gry.
Aha.
I na przykład już wiesz, że przegrywasz, bo drugi gracz już zaczyna wchodzić na most, a ty jesteś pod koniec labiryntu i wybierasz mu zakończenie na przykład otchłań, tak? I ktoś, kto idzie pokonać bestię, znika. Przegrał tak naprawdę. Nie można w ostatniej chwili zupełnie zmienić rozgrywkę i komuś dokopać, a można też wybrać coś innego, bo tam było chyba, chyba jakieś dwa dobre były nawet, że można było być wszechbogiem czy coś takim potężnym. Oprócz labiryntu magów jeszcze jest gród. No tego nigdy nie skolekcjonowałem, ale gród to jest po prostu tutaj miejsce na planszy w dolnym kręgu.
Czyli się po prostu tu wchodzi i znowu się przechodzimy, przechodzimy na kolejną planszę, tak?
Czyli na dobrą sprawę wchodzisz tu i się przenosisz na kolejną mapę. Grałem kiedyś jeszcze w jaskinię, to miał kolega Tadziu, ale w jaskinie nie mieliśmy instrukcji do niej, tak więc wiem, że takie coś było i że były kolejne plansze.
Kojarzę, plansza była z takimi kółkami.
Plansza z kółkami, tam była jedna najpotężniejsza postać ze wszystkich, czyli Jasnowidz, mianowicie mógł ignorować wszystkie zaklęcia, No. czyli nie do pokonania, jak ktoś nie umiał grać.
No i chodzi mi o to, że tak, na upartego można było tych plansz tutaj, jeżeli miało się tych dużo dodatków i dużo tych kart, to po prostu ta gra mogła trwać kilka godzin.
Powiem Ci, że w podstawkę w cztery osoby to grasz osiem, jak dobrze pójdzie i są szybcy gracze. Ja może tak, doszedłem do takiej wprawy, że w pewnym momencie no, byłem w stanie w cztery godziny ukończyć, jak grałem w dwie czy trzy osoby. Najdłużej graliśmy w piwnicy, w wózkowni, nie w wózkowni, w suszarni, przez tydzień.
Przez tydzień żeście...
Znaczy nie to, że codziennie cały czas, nie?
Znaczy nie, no tak...
Tylko mieliśmy rozłożoną dwie plansze, grało nas sześć osób i po prostu żeśmy w wakacje przychodzili po cztery godziny dziennie gdzieś grali, nie? I tak z tydzień to, to leżało, tak.
I pauzowali, tak? Ja pierdzielę. Ja i chyba dlatego ja tak mało w to grałem. Jak już grałem w tą grę, to zazwyczaj nie wiem czemu, ale grałem krasnoludem. <laughs> Bo po prostu tą postać lubiłem, ale,
Tak. Do, dobrze, że kata nie wziąłeś, bo kat, wiesz, że jak napotkanego wroga może zabić od razu, jak wyrzuci jeden lub dwa.
ale ja bym tak nie wyrzucił kostką.
Nie, masz szczęście w kostkach, zawsze przecież wygrywasz.
No to chyba tylko w tych rzucanych.
No.
No tak to w tak, takich, takich to tak nie za bardzo. I wiem, że to ta gra, ona mi tak zapada w pamięci, że jest fajna, kolorowa, magiczna.
Taka z klimatem i fantazy, i tu przygody, i potwory i tak dalej, ale że nie mam czasu w nią grać. I tak mówię, parę razy tylko zagrałem. Głównie krasnoludem. <laughs>
Powiem ci tak, jakiś czas temu, to jeszcze w Blank Studio, Pęcił mi przyniósł grę. Miała inny tytuł.
Czekaj, czekaj, tam, tam na piętrze, tam, przy tym stole.
No.
Ja tam kiedyś też raz byłem, ale w, nie w to gradzie.
Nie, nie w Magiczny Miecz, nie, ale no, Pęcił mi przyniósł i to była też jakaś wersja Magicznego Miecza, tylko że to było na kartach.
Nie, ale w coś, ale pamiętam, że tam graliśmy w coś.
W sensie plansza nie była całością, tylko była na kartach zasłonięta i idąc się odsłaniało, zdobywało się expy, ale ostatecznie plansza się łączyła w coś podobnego do tego. I cel był chyba podobny. Też trzeba było pokonać bestię, tak więc jeszcze jakaś inna wersja gry powstała na pewno w Polsce.
No nieźle. A, a w ogóle początek to było nie magiczny miecz, tylko magia i miecz, tak? Te pierwsze.
Magia i miecz albo talisman po prostu, tak to w Wielkiej Brytanii.
No i wiesz, mi się mignęły te jakieś ogłoszenia na O L X-ie ty za, za tysiąc złotych.
No, to, ta gra w pewnym momencie stała się bardzo droga. A jest jeszcze jedna rzecz. Tu jest dodatek magia.
Czy jako kolejna plansza, tak by do tego?
Nie, dodatek magia to były same karty uzupełniające do yy, każdej z gier.
Aha. O kurde.
I pamiętam kiedyś Mikołaj pod choinkę przyniósł mi magię. To śmieszna historia, bo to mm, ja byłem przekonany, że magia miała podobną grafikę, nie taką fajną, piękną, dopasioną. I o, przyniósł magiczny miecz, nie? I się okazało, że magia. I jak otworzyliśmy w środku, to i Mikołaj, i ja byliśmy zawiedzeni, że to były tylko karty i nie można było w to grać.
A, bo to był tylko dodatek do... <laughs> No to...
Ale to był Mikołaj i zrobił fajny prezent.
To byłem ja?
Tak, nie, nie pamiętasz tego.
To byłem ja? Nie pamiętam tego.
Miałem z osiem, może dziewięć lat.
Ale też byłem rozczarowany.
Tak.
No to dobrze, chociaż tyle, nie? O, tutaj zobacz, tego żeśmy słuchali.
No to przykro.
Ej, dobrze, ale zacząłeś coś mówić, że...
Nie, nie będę wspominał tamtych czasów.
Nie, o przeklęt...
No, nie będę tego wspominał.
Dlaczego? No to ciekawa historia jest. Ja tylko pamiętam tą drugą historię, która się działa tutaj.
To może opowiedz najpierw ze swojej perspektywy, a ja później ze swojej perspektywy, co się wydarzyło.
Ja już za bardzo nie pamiętam, bo ja to jestem sklerotyk. Nie wiem, czy tu coś tu nie pomieszałem.
No, już chowam.
Jak Piotrek... Chodzi o to, że jak mieszkaliśmy jeszcze w jednym mieście, blisko siebie, to mnie, tak i tego... I Krystian chyba wtedy był. Zitek, pozdrawiamy!
Tak. I, i Chrisu.
<laughs> Kolega z pracy i Chrisu, czyli obaj koledzy z pracy. W sumie, co zaraz, my wtedy wszyscy pracowaliśmy w tej samej firmie.
A jeszcze Michał nie był?
Michał, Michał Bochen?
No.
Nie pamiętam, czy był.
Chyba?
Nie, nie było wtedy Bochena.
Może i był, nie wiem.
Wydaje mi się, że miał.
Był.
Nie.
Ktoś z psem wyszedł.
Czekaj, czekaj.
Słabo pamiętacie, widzisz? Ja muszę wszystko pamiętać.
No, to opowiadaj ty. Ja tylko
Dobra.
A nie było wtedy później, nie
pamiętam, że, że byliśmy u ciebie.
Był Bochen też.
przysz... A nie przyszedł jeszcze później ym, Bardzo szczupły, ciemne włosy. Jezu, jak on się nazywał?
A, mówisz o Patrycji Adamskiej. <laughs> Sprawdźcie na Facebooku.
Bardzo szczupły, <laughs> wysokie i Patrycja ma na imię. To ciekawe.
No nie pamiętam.
No, Kudłaty.
No co był z wami, no?
A, Kudłaty!
Ale to później dotarł.
No, nie.
Siema, pozdrawiamy. On tego nie ogląda. On to powiedział wprost, że to ten content go nie interesuje. Że fajne, ale jego to, to nie ma.
Nie, nie. Kudłaty nie przyszedł wtedy. Kudłaty u nas przyszedł kiedy indziej, nie.
Nie? To nie był ten moment? Okej.
No dobra, to było tak. To było nasze... To było drugi raz, jak uciekałem przed policją, bo się drugi raz przeprowadziłem w swoim życiu, nie? Raz uciekłem od rodziców, z kobietą mieszkaliśmy w jednym rejonie, pół roku później mnie znaleźli, musiałem się przeprowadzić w drugi rejon. Drugi tydzień mieszkania na nowym, wynajętym. Postanowiłem, zaproszę brata, paru kumpli z pracy, pogramy w grę planszową, nie? Tak, taki jestem rozrywkowy człowiek.
No. No i dalej. Wiesz co, nie pamiętam, czy wtedy też grałem krasnoludem.
Mam traumę do tej pory. Nie, grałeś czarodziejem, bo ci kazałem wybrać czarodzieja, bo był najmocniejszy.
I dlatego nie szło. Widzisz, i wtedy to no.
Godzina dziewiętnasta, trzeba wyjść z psem. Aleksandra mnie prosi, żebym wyszedł z psem, bo tam się policja kręciła chwilę wcześniej, no wiadomo, poszukiwani. Dobra, żartuję z tym, że byliśmy poszukiwani. To biorę piesia, wychodzę, słyszę muzyczkę na klatce. No, sobie myślę, będzie ciekawe, zamykam drzwi, schodzę na dół.
Mieszkaliśmy na parterze.
A mieszkaliśmy na parterze, dokładnie. I teraz moje oczy widzą tak, nie? Tak, schodzi, jak to w bloku, schodzisz po schodach, po lewej masz zejście do piwnicy, drzwi zamknięte i, i widzę najpierw nogi, piwo, dalej nogi, jest człowiek, coś z nim jest nie tak, bo się robi czerwony, jest w takiej pozycji. Ma sznurek do klamki przyczepionej. Tak. No i musiałem biec szybko, ich powiadomić, że chyba trzeba coś zrobić. Tak więc w tym momencie czas tak spowolnił, że ja zdążyłem zadzwonić ze cztery razy, a nikt się tam nie ruszył. Szukam kluczy, gdzieś trzymam psa pod, pod pachą, nie? Otwieram te drzwi, wbiegam do środka. Dawajcie nóż, bo się ktoś powiesił. Rzucam psa, wybiegam na dół, żeby go podnieść, żeby się ten zaczął oddychać. A oni, co kur...
My wszyscy w domu myśleliśmy, że on sobie robi jaja.
I tak się skończył wieczór z grą.
I co ty gadasz? Przecież my tu gramy w grę. Jaki, jaki, gdzie ktoś się wiesza? O czym ty gadasz? No ale tak było. Tak było. Facet chciał sobie odebrać życie. Gdyby nie Piotrek, to facet by się przekręcił.
Gdyby nie pies.
No w sumie tak, gdyby nie pies, bo wsiku.
Gdyby nie pies, no, bo pies chciał wyjść.
No ale tyś go odcinał.
Znaczy, nie odcinałem, tylko na dobrą sprawę już wiem, jak ktoś postanowi na klamce, to nie warto, bo w jedną stronę się głowa zaczepi, ale w drugą się zsuwa. I jak go podniosłem, głową poszła w drugą stronę, to on się zsunął z, ze sznurkiem.
Ale nie, no generalnie fajna gra. Fajna gra, fajne dodatki.
A, pokażę jeszcze raz. Jak gdzieś znajdziecie na Allegro, kupujcie.
Ewentualnie talisman, nie? No bo to w sumie to samo, tylko jest po prostu...
No, talizman.
No drogi jest, kurczę, nie wiem czemu, no pewnie, że to...
Znaczy w sumie jest Magia i Miecz w Empiku na pewno nowsze wydanie, tak więc... Tak, tylko kurczę, także są kosmicznie drogie.
Jest bardzo fajna, klimatyczna gra, jest fajna przygoda, to levelowanie postaci, zbieranie przedmiotów, czarów, kurczę, no fajne to. A, bo mi się coś przypomniało. A propos tych gier, bo robiliśmy już odcinek też o grze Monstrum, yy, która jest taką jakby troszeczkę namiastką tych gier. Po prostu Monstrum jest zdecydowanie prostsza, łatwiejsza i szybsza tamta, ale też jest taka fantazja, też jest, wiesz, potwory, walki, tu po, po tych no, yy, lokacjach się przemieszasz, też to działa na wyobraźnię.
Mhm.
To jest to bardziej dopasione i mówiliśmy też o grze y, Komandosi i ja po prostu y, czerpałem z tych mechanik i pomysłów w tych grach zawartych i swoje jakieś wersje gier robiłem.
Mhm.
Olgra, podasz pudełeczko! <laughs> Trochę przesuniemy. I mówiliśmy też kiedyś, był taki odcinek o grach przygodowych na Atari i tak, i była ta gra Inny Świat i właśnie ona, mówiłem tam kiedyś, że się, że dziękuję, że mi się tam wkręciła bardzo też i połączyłem jakby, pomieszałem te pomysły z tych, z tych różnych gier, z Komandosów, z Monstrów, z Innego Świata i z tych tych i tworzyłem jakieś swoje pseudo-wersje gier planszowych.
Na Atari. Inny świat.
Ja nawet nie, nie wiem, czy żeśmy w ogóle grali kiedykolwiek to.
Ja w to grałem.
Ja, ja osobiście nie pamiętam.
Ja w to grałem z ekipą właśnie w suszarni. Po Magicznym Mieczu żeśmy raz to próbowali zagrać.
No i co, do kitu? Czy dało się grać?
Dało się grać, no wiadomo, że czuć podobieństwo, nie?
Coś tu jeszcze brakuje, tu brakuje planszy, tak?
Mm. A mi się ta mechanika zakupowa tutaj.
To z, z innego świata jest właśnie wprowadzony ten wątek.
No.
Ja to już nawet nie pamiętam, o co chodziło. Wiem tak, na przykład grafiki są zer, zer, zerżnięte z Monstrum, tak?
Z Monstrum.
Jeśli chodzi o mechanikę, o losowanie przygód, to jest typowo z Komandosów, że jak kostką się jeden lub sześć wyrzuci, to się ciągnie karty zdarzeń i tam się coś dzieje. Natomiast o co chodzi w grze, to nie pamiętam. Wiem, że jakieś przedmioty trzeba zdobyć, przemieszczać coś po tych krainach, lokacjach, zdobywać przedmioty, żeby coś tam...
Ale jest instrukcja.
Tak, zrobiłem. A zobacz tutaj, zbroja z Quake'a. Grafiki kradłem ze wszystkiego, co popadło, nie? Tu są jakieś te z clip artów, czy coś takiego, jakoś to się tam nazywa, nie? Tutaj graficzki też, mówię, sam je rysowałem, ale to były przerysowywane z, z Monstrum, tak? To też były z komiksów Christy, tak? Dom, domki Jagi i te domki z tych, z, z, z osady. No takich duperele sobie rysowałem. No i to były jakieś właśnie, no możliwe, że tak.
Pierwsza wersja instrukcji.
O tutaj karty przedmiotów i tak dalej, jakie, jakie...
A masz piękny charakter pisma. Miałeś i masz.
No jeśli chodzi o pismo, tak, tutaj mówię, karty przygód.
Ja was grolę.
O, postaci różne. No i grafiki.
Znajdź krasnoluda.
Grafiki są ukradzione. No ale mówię, takie sobie jakąś tam mechanikę powymyślałem. Tu też jakieś inne wersje tych innych wersji gry. No bo pamiętam, że kilka tak, chyba tak, że tam jeszcze była jedna plansza.
Chyba pierwsza wersja.
No to takie, no pomieszane, poplątane graficznie to, że no... O, jest krasnolud!
O, proszę.
Ale tu się inaczej nazywa.
Jest władca gór.
Ale no grafika jest zerżnięta z tego, nie? No, no tyle, że sobie wiesz, patrzyłem sobie i sobie rysowałem, tak? Rysownik ze mnie żaden, no ale tam jakiś tam talent po dziadku został, nie?
Pokażcie opakowania.
A, po papierosach, tak? O to chodzi? To tam też są jakieś karty zdarzeń, nie? E, no, sobieskie, krystale.
Przemek palił po prostu w młodości.
Kiedyś jarałem, no dziesięć lat paliłem. I <laughs> co tu mamy? Jakieś potwory, wróg, miecz trzy, wróg, widmo, tralalala, muł, przedmiot, srebrna strzała, no takie duperele. Yy, paliłem kiedyś i paliłem prawie paczkę dziennie. I jak zaczynałem dociągać do paczki, że już paliłem paczkę, to żeby sobie wmówić, że nie palę paczki, tylko nie całą, to kupowałem większe paczki. <laughs> Najpierw dwadzieścia pięć, potem trzydzieści. A potem zdrówko powiedziało, weź ty się ogarnij. No i w końcu rzuciłem, nie? Eee...
Więc dzieci, nie palcie papierosów.
Nie, to, to głupota jest.
Bo skończycie jak Przemek.
Mhm. Na YouTubie.
Nie, to gorzej, chodzi o zdrowie.
Z niecałą dwusetką.
Chodzi o zdrowie. Ty, ten tego, no, co z tym konkursem? Trzeba by przypomnieć o konkursie, nie? Wrzucisz tu po prostu przebitkę.
Wrzucę przebitkę, że Przemek coś śpiewa i jak y, rozpoznacie co to, a najlepiej prześlecie filmik ze, z własną interpretacją, to dostaniecie od nas kubek. Z logo Retrozrywki.
Dobra.
Jeszcze go nie mamy, ale coś wymyślimy.
To jest jakaś inna gra. Ale też mówię, bardzo podobna mechanika. Też to jak, dosłownie jak ten, jak Monstrum.
Zrzynka z monstrum.
Tak, zrzynka z Monstrum, tylko tam jakieś inne rzeczy się robiło. Walczyło się jakby więcej z tymi potworami.
No to
O, tu jeszcze coś, tu jeszcze coś jest. Poczekaj, co to jest? Matko Boska, tu zrzynka, zobacz, zrzynka z tego, z magicznego.
z magicznego miecza i monstrum.
Ja pierdzielę, to te kolory to pewnie chodziło o jakieś krainy pewnie, że, że tam coś tam się, jakieś właściwości były dla postaci i tak dalej.
Najprędzej.
No co?
A bardzo symetryczna.
A tak. Pamiętacie, co to są za karteczki? Bliżej, dalej, bliżej.
To też było przy okazji gier planszowych o tych karteczkach opowiadane. No, to były te notesiki. Dodać do no tu jakiś mój memornik jakiś mój. Takie rzeczy.
Wiesz, jakby stworzyć fajną mechanikę, to dzisiaj wydać grę to nie jest aż taki problem, nie? Bo takie rzeczy się wydrukuje, grafiki się gdzieś zrobi.
Zatrudni się grafika i narysuje.
Dokładnie. Albo się weźmie aparat, porobi zdjęcia, tu się, tu się photoshopkiem, tam się photoshopkiem i już coś jest. Tylko trzeba mieć fajną mechanikę.
To co, kończymy? Idziemy sobie pograć?
Na pięćset subów zrobimy live'a z grania w magiczny miecz.
Dobry pomysł. Tak. Do którego nie dojdzie do skutku, bo tyle subów nigdy nie będzie.
Eee, więcej wiary.
Dobra.
Teraz wszyscy będą kupować boty dla nas, żebyśmy musieli to zrobić. Bo nie wiem, jak zrobić live'a jeszcze, nie? Takiego na cztery kamery, żeby było różne kąty, nie? Udźwiękowione.
A będzie komentator jak w Tetrisie?
No już mamy komentatora.
Dobra, ja mogę komentować, ponieważ gra już... W Magiczny Miecz grałem, nie wiem, z piętnaście razy, tylko raz przegrałem. Bo kolega grał jasnowidzem i go nie zdążyłem pokonać w odpowiednim momencie. Tak więc mogę być aktywnym komentatorem.
Super.
No, to do następnego odcinka.
Dzięki, trzymajcie się, cześć.
Cześć.